Ach, emocji było sporo.
Pełni szczęścia, tylko czasu brakuje. Młody Bóg. Tak.
I przenosimy się do naszego studia.
Sponsorem programu był Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Na program zaprosił jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Na miłe chwile z programem zaprosił jego sponsor, producent chrupek Bake Rolls.
Młody Bóg. Takiemu do pełni szczęścia tylko czasu brakuje. Ale on myśli, że na wszystko znajdzie czas na emeryturze. Tyle, że na takie życie emerytury starczy mu tylko do 10. To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw.
RTV Euro AGD. Wielka wyprzedaż. Dodatkowo pierwsza rata gratis i do marca nie płacisz. Zmywarka Electrolux 2149. Pralka Bosch 1899. W sklepach i na euro.com.pl.
It's beginning to look.